Wczoraj pokazywałem wam kolejną oznakę fałszywej religii. Pierwsza to niemoralność, prowadzenie ludzi w dół. Jezus mówił, że jeśli ślepy ślepego prowadzi, obaj w dół wpadną. A druga cecha to odejście od czczenia Boga w duchu i w prawdzie na rzecz sporządzania przeróżnych figur, obrazów, rytuałów, które mają zastąpić prawdziwą pobożność. Dzisiaj z kolei chciałem wam powiedzieć, co Bóg mówi o ludziach, podkreślam, którzy świadomie wybierają fałszywą religię. Czyli wiedzą, że jest to tylko ludzki system, wiedzą, że jest to zwodniczy system, oszukańczy, nie mający żadnej mocy, a mimo wszystko uczestniczą w tym kulcie fałszywych bogów. Otwórzcie sobie Księgę Izajasza, 41 rozdział. Tam Bóg, można powiedzieć, tak się prawuje, czy podaje testy. Mówi no, do fałszywych religii, do fałszywych bogów. Mówi, no to powiedzcie mi, jaka będzie przyszłość? No oczywiście guzik wiecie. Powiedzcie mi, jak zostało to wszystko stworzone. No oczywiście guzik wiecie. Tak podsumowuje ich możliwości 29 werset. Oto oni wszyscy są niczym. Ich uczynki to marność. Ich bałwany, czyli bożki, to pusty wiatr. Czyli jest to nicość, zwodniczość, nie ma żadnej mocy ani prawdy w tym. I teraz to pytanie zasadnicze. Jeśli wiesz, że twoja religia jest fałszywa, pusta, nie ma w niej żadnej prawdy, a mimo wszystko w niej trwasz, to zobacz, co sam Bóg o tobie myśli, jak ciebie ocenia. 24 werset. Oto wy zgoła niczym jesteście i wasze działanie nic nie znaczy. To o fałszywych religiach. Obrzydliwy jest ten, kto was sobie obiera.